Ej, dobra, tym razem Max.
Czekaj, no bo ja się jeszcze nie ustawiłem, nie kliknąłem nagrywania.
No dobra, to czekam, czekam, czekam. Tym razem, Max, się nie rozdzielamy, żadnego wentowania beze mnie prosiłbym, bo, bo potem sam zginąłeś i ja sam zostałem, więc co?
Come on. Ej. Ej.
Co ej?
Ej. To nie, to nie była moja wina.
Co ej? Tak, to nie była twoja wina, he? <laughs> Czy ty, czy ty czemu, czemu cały czas zmieniasz profesję? Czemu teraz jesteś żołnierzem? Halo?
<laughs> Ty się nie, nie pytaj. Jestem soldier i jestem security guard.
A, security guard, to zadajesz większe obrażenia, czyli ty się zajmujesz tankowaniem obrażeń i zadawaniem obrażeń, a ja zdobywaniem przedmiotów.
O. Czyli,
Możemy się tak podzielić.
czyli, czyli będę, jak ci ebnę, to cię zabiję.
Tak.
Dobrze, to cię muszę ebnąć w takim razie.
Nie, nie, nie ebnuj mnie.
Daj mi łom.
O, fa, patrz, jaka fajna kamera, nagrywają nas. Jesteśmy, stri- jesteśmy streamowani.
Ej, ty. O, ty kuźwa, zapomniałem, zapomniałem, że to się nie ten, nie synchronizuje i rurę miałem.
Ja, ja randomowo będę słyszał twoje zlęknięcie się. Jakby co, ja idę przodem, bo ja jestem mało wykrywalny, więc...
Nie, dobra. Dobrze. Od teraz postaram się, jak będzie jakiś jumpscare, to... Ej, co tu? Czemu tu jest smile?
To jest smile na ścianie. Nie patrz się na niego, bo ci sa sanity będzie szybko schodziło.
Od teraz, jak walnie mi jakiś jumpscare, nie robię żadnej reakcji.
<laughs> Będzie stone face?
Stoneface robię.
Stone face.
Cicho, Stoneface Challenge.
Stone face challenge? Mm.
Tak, ta gra w ogóle nie jest straszna.
Tak, ta gra nie jest w ogóle straszna. Poprzednio piszczałeś jak mała dziewczynka, gdy cię coś goniło.
W ogóle. Cicho. Use.
Sanity pill, okej.
Ej, chodź tutaj.
Gdzie?
Chodź tutaj.
Gdzie?
Chodź tutaj.
Gdzie?
Chodź, chodź tutaj.
Gdzie?
Chodź tutaj.
Gdzie? O, cześć.
Chodź tutaj.
No nie, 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 Max, Max, nie, nie bij mnie, proszę cię, nie bij mnie.
Znaczy. Chodź tu.
Jak stracę życie, to będzie... Dobra, idę przodem, idę przodem. Jakby co, to ty tankujesz obrażenia. Będziesz napierdalał deską.
Tak, oczywiście.
Tylko pamiętaj, że...
Jestem żoł...
A, słyszałem kraty.
Jestem ż...
Pamiętaj, że musisz tutaj robić taką taktyką...
Jestem żołnierzem. Masz łom.
O, łom. Dobra, to łom zadaje większe obrażenia.
Bierz.
Weź, ty wrzuć mi deskę, a ja wezmę... Rzuć mi deskę, a ty weźmiesz łom. Ale on dziwnie trzyma tą deskę u mnie.
Jak, jak łom. Też tak, w dwóch rękach, tak?
No, ale w trzeciej osobie trzymasz to w jednej. Gdzieś ty polas?
A, chciałbyś wiedzieć, co?
Max?
Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
No kurna, miałeś być za mną!
No kurna!
O, widziałem cię, widziałem cię, chodź. Ej.
Widziałeś mnie? Gdzie?
Stój. Ty, chodź.
A, no przez, przez ten twój kamuflaż cię gubię, nie?
Eee, specjalna jednostka, kamuflagę, żeby mnie nie widziały potwory.
Specjalna jednostka w pierdol.
Yeah. Yeah, ale takie wiesz, yy... o, skrzynka.
Skrzynka, trzeba tylko znaleźć klucz.
Wpiełdol, ale tak wiesz, W P I specjalna jednostka.
<laughs> Jeszcze do tego zero zamiast O.
Skrót.
Tryb...
Widzowie, proszę nam, rozszy- proszę, proszę nam rozszyfrować ten y, skrót jednostki operacyjnej wpiełdol.
<laughs> Możecie wymyślić własne w komentarzach.
Może być pisane przez ły albo i.
W piełdol?
Znaczy w sensie, w sensie i albo ry. Ły albo ry.
A.
Ej no, bo...
Albo mi się zdaje, albo my krążymy.
Czekaj, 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 czy ja mogę rozwalić tą kamerę?
Nie możesz się rozwalić.
Łe. No my krążymy w kółko, tak.
O, telefon mi się zrespił przed mordą.
Ty, czy ty idziesz za mną? Zrespił ci się przed mordą telefon. O, jest.
Tak, zrespił mi się przed mordą telefon. O Jezu.
O Jezu!
Zamknij ryj, telefonie.
O! Widziałem czarną sylwetkę przez chwilę.
Gdzie? Czemu ty idziesz beze mnie, no?
Gdzie ty być? No ty się nie trzyma. Jestem przy telefonie, a ty?
Dobra, wrócę się do telefonu. O! O! Max, Max, Max! Goni mnie, goni mnie, goni mnie!
O! Mnie, mnie coś uderzyło! Ej, what the shit? Straciłem, straciłem życie. Dlaczego? Coś mnie uderzyło niewidzialnego?
Nie wiem! Ja uciekam!
Excuse me?
O fuck, jestem w ślepym zaułku. Spierdalaj! Pierdolnąłem jej deską w mordę, nie? Raz.
I co? I co?
Tam coś jeszcze stoi.
Gdzie ty być?
No kurna, uciekam przed nią, ona cały czas za mną krzyczy.
Yeah. Okej.
I jeszcze kurde syrena za oknem. Kurna. Baba. Zakon... O, cześć Max!
Okay. <laughs> Widziałem, widziałem twój cień i chciałem cię przestraszyć.
Co tam u ciebie? <laughs> się, się zlękłem trochę.
<laughs>
Masz plecak w ogóle faktycznie na plecach teraz.
Tak?
Te. Wiesz, jak, jak uciekłem temu czemuś, pierdolnąłem temu de deską w ryj i uciekłem.
O! Zatrzymało się?
Faktycznie ją to ogłuszyło na chwilę.
Dobra, ale powiedz mi jedno, gdzie jest kuźwa drabina?
Nie wiem sam. Po drodze nie znalazłem nic. Widziałem trzy postacie, które minąłem. Jedno mnie tylko goniło.
Mm. Trzy postacie minąłeś.
Tak, tak. Jedna jakaś blada, druga czołgająca się i trzecia te...
Wow.
Babka wyglądająca jak zakonnica, która mnie goniła.
Wow, okej.
Możliwe, że ja ci przez przypadek pierdzielnąłem, bo biegłem koło telefonu z nią, nie?
Naprawdę uderzyłeś mnie, ale ja w ogóle was nie widziałem, what the shit.
Te. Bo ona była skupiona na mnie i darła ryja na mnie, więc mogłeś nie zauważyć.
To musieliście przebiec tak szybko, że daj spokój, nie?
No, daj spokój. Jak sprintujesz, to sprintujesz, kuźwa, z dzidą. Śmiałbym się, gdybyś...
What the shit?
O, o, uderz to, uderz to! Uciekając.
Oh my fucking god!
Napierdalam to. Dobra. Your stamina is too low. czternaście H P mam, max.
Ej, co jest? Ja mam siedem, coś mnie bije, nawet jak uciekam. What the shit?
A, leżę. Leżę, Max. Masz, masz półtorej minuty, by mnie podnieść.
Oh my fucking god! Ja też leżę.
A s...
<laughs>
Kurna, zrespiłem się koło rury, która pierdolnęła od razu. Fajnie.
Oj, ja tak samo. Cześć.
Aha, czy ty jesteś atletą?
Ładny mam nick.
Max... Okej, okej, Max, okej, Max Pało.
<laughs> Max Power!
Cy, cycu cię, cycu cię poprowadzi.
W sumie jak teraz idę taki jak cwaniak, to, to pasuje do mnie, jak jestem taki szeroki.
Przynajmniej mnie ochronisz.
Yeah.
A ja jestem chudym typem w masce.
Kuźwa złodziejem, ty.
No to jest robota cyca, no ciężkie czasy, mordo, inflacja, no.
Cycu, to zamróź sobie pieniądze w zamrażarce.
<laughs> Tak, te dwadzieścia złotych w zamrażalce, które rzuciłeś wtedy, nie?
dwadzieścia złotych do zamrażarki.
Lewo, pra... O, drabina!
Let's go.
Okej, idealnie. To jest...
Tam coś jest! Tam coś jest!
Yy, chodź, szybko, do góry.
Tańcząca pani. E, E.
O.
Jest. Jest.
Um.
Jestem w kana... O mój Boże!
Okej.
Co tu będzie?
Nie wiem, pierwszy raz jestem w tym levelu, nie?
Trapdoor. A nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Dobra.
Ale to jest głośne chodzenie w tej wodzie.
Okej. Yep. Przydałyby się latarki.
Um, powiem ci, że to jest creepy.
Jest mega creepy. Nawet bardziej creepy niż ostatnio te katakumby, w których byłem.
Tutaj, kurna, patrz jaki otwarty teren tu jest.
I know. Co tu będzie potworem?
Mm.
Oh no.
Nie podoba mi się to, oby nie były to tentakle. Jak wtedy.
Wielki krokodyl.
Wielki krokodyl albo znowu hentai.
Uuu. Ej, faktycznie to może być ten tentacle.
No. Są poolroomsy, czy to są kanały?
Rura wybuchła.
To mnie zastanawia.
To wygląda trochę jak kanały, ale z domieszką takich właśnie katakumbów trochę. Dopiero w poniedziałek miałem umówiony basen, no.
Jak tam kuźwa... Co, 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 co?
Co?
Coś tam jest.
Co? Gdzie?
Coś tam było.
Pokaż. Pokaż, ja zobaczę.
Coś słyszałem.
Wow, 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 wow.
No. Co to, co to wydaje taki dźwięk?
To tutaj jest! Chucken, to tu!
Co to jest?
Zobacz, zobacz.
Co to kurwa jest?
Na kucaka, na kucaka. I don't know. Sanity nam spadnie.
No, może pójdziemy w innym kierunku.
Czy to się zawiesiło?
Chyba tak. To na, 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 dla nas najlepiej.
Tu nie możemy iść. No to tędy.
Co to kurwa jest?
I don't know. Chodź, cycu.
Idę, Max Pało. Ja nawet nie wiem, czy tutaj będzie gdzieś drabina, bo to jest zbyt wysoki sufit.
To co może być, jak nie drabina?
Nie. <gasps> O! A, a o wilku mowa!
Drabina.
O wilku właśnie mowa!
<laughs> Next. Yes.
Yes. Wow!
<laughs> Widziałeś?
O ja pierdzielę, jesteśmy w katakumbach.
Tak, moje katakumby.
I mamy tutaj skrzyneczkę.
Okej, ale nie podoba mi się ten ambient.
U mnie jest cicho.
Oj, ty, co co? Co tu się dzieje?
Ewa, modo, co tu się dzieje? Nie znaleźliśmy żadnego żarcia, jesteśmy kurwa w piwnicy dosłownie.
Ty, ty, co ja muszę zjeść jakieś kalorie, daj mi coś.
Masz tutaj jabłko.
Dobra, to można się tak wychylić i zobaczyć, czy coś tam jest? Nie ma. Dobra, let's go. <gasps> Uuu, co to jest? To jest łot...
O, to jest uśmiech na ścianie tylko.
Aha, Boże jedyny.
Czy jest tu coś wartego? Nie ma. W tył wzrot.
To nie jest już, to jest, to jest ręka!
Jaka ręka? Gdzie?
U mnie to jest krwawa ręka tutaj.
O, u mnie to jest uśmiech na ścianie.
Okej. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Bateria. Łe. A nie, smoki!
No, myślałem, że kli...
Smoki!
O, o, o! Tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest.
Co? Gdzie?
Po lewej, jak wyjdziesz tu i zerkniesz na lewo, drzeryja.
Nie.
Tutaj.
Nie?
Tutaj coś je widzę.
Chucken.
Dobra, idę w innym kierunku, ja tam coś widzę.
Chucken, co ty brałeś?
Maskę.
Okej, dobra, słyszę! Oh my fucking god!
No właśnie, no właśnie, no właśnie. I to jest ten twój stone face.
Pa, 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 rapa. Cicho, mam kluczyk, otwieram.
Masz klucz?
Jest. No tak, otwieram. Co to jest? Unlock, escape. Sanity pill, battery, battery. Łe, kiepsko.
E, ja tu nie mam nic, to jest u mnie nadal locked chest.
Myślałem,
Nie otworzyłeś u mnie.
myślałem, że, myślałem, że guna dostanę. Nie mam poje...
Hmm, sanity pillsy mogą ci się przydać. O, kraty. Czy jesteśmy gdzieś indziej?
Uuu, co dają kraty? Wow, czarna postać przez chwilę. Ej, co? Oh my fucking god!
Co? Co?
Ho, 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 ho.
Coś tam jest?
Jest, chyba posążek.
To ja idę dalej.
Dobra, elo, elo, elo. Nie synchronizują nam się potwory. Pukanie słyszę, okej.
Kurde, drabina by się przydała, albo...
O, mi!
O, czerwone oczy.
Krwa... Ja mam krwawego miśka tutaj.
Ja mam krwawe oczy. Oczy, z których spływa krew.
Krwawy miś. Drabina!
O, drabina! Ej, nieźle lecimy!
Jej! Dawaj, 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 let's go!
Kurwa! O, co?
Przy rurze.
Poolroomsy!
Swimming!
Nie, poolroomsy chyba są safe podobno. Ale nie wiem, jak w tej grze.
Ta? Tentakle tu będą, zobaczysz.
Kurde, tentakle monster.
Mówisz, że poolroomsy są bezpieczne, tak?
Podobno.
Kto ci tak powiedział?
No na wiki jest tak napisane.
A, lore? Lore mówi, że są bezpieczne.
Tak, ale nie wiadomo, jak jest w tej grze. Najgorsze, wiesz, jest, wiesz co jest najgorsze?
Nie?
Ciężko będzie znajdywać itemy w tej wodzie.
Uuu, okej. Czarna postać.
Cię, bardzo ciężko będzie znajdywać te y, itemy w tej wodzie.
A, faktycznie. Ojoj. O ile w ogóle one tutaj będą.
Mhm. Faktycznie latarka by się przydała mocno, albo jakaś lampa.
No. Ja dostałem dwie baterie ze skrzynki.
O, uśmiech.
Ja, ręka znowu. Dwie baterie dostałem z tej skrzynki i...
Tutaj też nic nie ma.
O, ciem-, ciemna postać znowu, okej.
No dokończ.
Niedobrze, drugi, drugi raz dostałem czarną postać. Mówię, że dostałem baterię dwie, a nie, nie mam latarki z tej skrzynki. No to po cholerę mi dwie baterie aż.
Nie wiem, żeby...
No właśnie.
Czy to widzisz?
Co?
Co to jest?
Co? Co?
Tutaj widzę, tutaj widzę ogon przez ścianę.
Okej. Brałeś, brałeś. Ewidentnie coś brałeś.
Tam coś jest, tam coś kurwa jest.
No to zobacz, ja tu nic nie widzę. Chodź.
Rekin, tam jest rekin.
Re... Rekin!
Tak, tam jest rekin.
Uuu. Rekin! Drabina!
Drabina, drabina, drabina! Ale lecimy!
Jest, dobry run, dobry raid.
No, nie gadaj, ja pierdolę, co?
Znowu! <laughs> Znowu pulsy! What? Uśmieszek i oko, ojej, i tu jeszcze coś.
Eee, jakieś postacie dziecięce. Z czaszkami.
Oh my god, oh my god.
Help me, okej. Rura.
To jest kurwa za płytko na rekina, no what the shit.
Nie wiem, jak on żyje.
Okej.
Kurde, ile my leveli już przeszliśmy? Cztery?
Dużo. Dużo.
To jest akurat dobry run. Tylko najgorsze levele nam się trafiają.
To jest... Tia. A, za chwilę będę musiał zjeść chyba.
Same, już, no, pragnienie.
Połowa picia też u mnie, no.
Jest mniej niż połowa u mnie.
Krata.
Mm, nie ma przejścia.
Prot. Kurde, nie podoba mi się ten level.
Same.
Nie dość, że cały czas jest kuwa głośne te chlupanie wody, to jeszcze nie ma rzeczy w ogóle do znalezienia. Okej, tu będzie krata, jak się nie mylę? Nie. A nie, okej. Hmm.
Kurna, pragnienie. Pragnienie tak bardzo nisko.
Masz! Tyle wody masz, pij.
No ale nie da się jej wypić, kurna.
<laughs> Otacza cię woda, chłopie.
O! Lik!
Dawaj, napij się. Co to jest? Rekin!
Dobra, wypiłem. No jest tam rekin, mówiłem ci.
I'm really not too happy about it.
Ale...
Dobra, pij. Co, nie mogę? A, napi napił się, okej.
Dobra, jesteśmy safe jak na chwilę obecną.
Jakby kusi mnie, żeby podejść do tego rekina, ale... Co to?
O, lampa.
Gdzie ty być?
Max?
Gdzie ty być?
Za tobą, za tobą, za tobą.
Where?
Tu.
A, okej. Dobra, let's go. Lampa spadła, mówisz?
Ta.
Mm.
Przydałoby się bardzo znaleźć drabinę.
Yep.
Bo my nie przeżyjemy w tych poolroomsach dość długo.
Yep. Tu był potwór!
Rekin?
Goni cię coś!
Kurna, niewidzialne chyba coś mnie goni.
Przykro mi bardzo. Jak znajdziesz drabinę, to uciekaj.
A no to coś mnie goni cały czas, a ja tego nie słyszę.
Jest. Jest. Uciekaj, biegnij, biegnij, biegnij. A to jest szybkie bardzo.
What the fuck, poolroomsy powinny być bezpieczne.
A, rekin!
Gdzie jest cholerna drabina?
I don't know.
Mam dwadzieścia siedem H P. Rekin! Przestał nas...
Dobra, let's go, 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 go.
Gdzie cały czas płynie za mną?
O, rekin kolejny, widzę go.
Fucking shit, fucking shit, fucking shit.
Muszę sobie staminkę odrodzić. Musimy szybko znaleźć drabinę, chłopie.
Jap, jap, zgodzę się z tym stuprocentowo.
O, lampa. Dzień dobry. Idziesz za mną?
Ale by się drabina przydała. O, widzę tego rekina z kołem na ryju.
Nie, nie idziesz za mną. <laughs>
O, ciało. Fajnie.
Zjedz go.
Nie.
Zjedz go.
Nie.
Dobre ciało.
Dobre, kaloryczne, ale wolę nie.
Pro, no, pro, no proteinki, no ej.
Nie chcę... Nie chcę staminy tracić.
Prote o, rekin.
Czy sanity.
Elo.
Gdzie jest drabina?
Nie mam po... O, widziałem cię.
Widziałeś mnie? O, siema, Max.
Tak. No hej.
Tak czy siak w ostateczności się znajdujemy, to jest w sumie spoko.
Skrzynka, jest, jest tutaj skrzynka.
O. Przydałby się klucz. Dobra, ty idź przede mną, ja patrzę się nam pod nogi, czy coś nie przegapimy.
Yep. Dobra.
Kurde, moje dresy się zmoczą.
<laughs>
Mmm. To ślepy zaułek.
Czy to jest ślepy zaułek? Tak, tak. Wiesz co byłoby...
Ale mi się to nie podoba, ten level mi się tak nie podoba.
Wiesz co byłoby fajnie? Jakby od pewnego momentu woda zaczęła się podnosić.
Yep.
To byłoby dobre.
Pewnie twórcy się nie chciało to zrobić.
Rura.
Ach.
Uśmieszek.
Okej.
O, coś, co to? Zwłoki, dobra.
Kurde, sanity mam coraz mniejsze, siedemdziesiąt.
O, rekin, rekin, rekin płynie. Za nami! Oh shit!
Nie zatrzymuj się. Kolejne rursko.
Panikowałem i się rozdzieliliśmy znowu.
Nie wiem, za... Mam drabinę, Max!
O fuck, w którym kierunku?
Kurna, ja skręciłem w prawo wtedy. A! Rekin mnie zajebał!
O.
Kurna. Jak biegliśmy, ja pobiegłem wtedy w prawo.
Nie wiem.
Masz minutę trzydzieści sekund, by mnie podnieść.
Nie wiem, gdzie ty być.
Czy ja mogę dać ci jakoś znać?
Nie wiem.
Nie wiem.
Nie wiem, gdzie ty być. W ciemnych...
Może mój nick, może mój nick znajdziesz. To ja skręciłem, jak uciekaliśmy. Musisz, musiałbyś się cofnąć. I ja skręciłem w prawo w taki korytarz.
O, ja nie wiem. Ja już nie wiem, gdzie to jest.
Mordo, masz minutę.
Nie dam, nie dam rady, Chucken. Nie dam rady.
Fucking shit.
Korytarz. O, goddammit, rekin!
Ale przez to, że się to kuźwa nie synchronizuje, nie?
Te.
Dead.
O. Gdzie ty pola... O! Wszystkie rury mnie tutaj teraz nawiedzają. Where?
Ile żeśmy przeszli?
Dobra, dam się zabić temu rekinowi. Ej, ty!
Cztery levele.
Ej, ty!
Gdybym w sumie dobiegł do tej drabiny, to bym mógł przetrwać.
<laughs> Ta, o.
Kurna, stwierdziłem, że do ciebie pobiegnę, nie? Ten rekin zasrany, kurna.
Ale, ale i tak było dobrze.
No i tak było dobrze. Drugi, drugie podejście było dobrym runem, szczerze muszę powiedzieć.
Oj tak. Tylko dwa razy z rzędu poolroomsy to już przesada.
Te.
Ach. No dobra.
Ale zdarzyły nam się też te pierwsze levele też dwa razy z rzędu w sumie.
Dobra, Backrooms Survival. Coś pięknego.
Te.
<laughs> To tyle.
Tylko że twój poprzedni materiał nie wleciał właśnie.
Niestety, także tutaj będzie mój pierwszy odcinek, a pierwszy zobaczyliście u Chuckenka, także dziękujemy bardzo, trzymajcie się. Nara.
Ejo.